Dzień dobry, moje nazwisko Grzegorztoś. Witam wszystkich Tarnobrzeżan. Oczywiście i ludzi zainteresowanych naszą akcją, bo będziemy dzisiaj protestować w sprawie budowy ekranu przy osiedlu nie A mianowicie na osiedlu nowych domów jednorodzinnych, przez którą będzie przechodzić obwodnica. No właśnie, czego się Państwo boją i jakie są Wasze oczekiwania? Przede wszystkim boimy się, że ta obwodnica w tak bliskiej obecności naszych domów będzie przechodziła, będzie generowała hałas, duży hałas. Zresztą... Słyszymy tutaj jaki hałas jest generowany przez samochody ciężarowe, które tutaj jeżdżą, a nawet osobowe. Od mojego domu ta obwodnica będzie biegła 21,5 metra, czyli jakieś 13,5 metra od ogrodzenia. Dlatego wydaje mi się, że te ekrany już na etapie projektowania takiej obwodnicy, takiej inwestycji powinny być tutaj no zaprojektowane i powinny być wykonane. Dużo takich domostw jest, jak to wygląda? Wie Pan co, jeżeli chodzi o domostwa, które najbliżej będą sąsiadowały z tą obwodnicą to jest raz, dwa, trzy, cztery, do pięciu domów, nowych domów mówię, bo te, które są tam starsze też sąsiadują. Ale my będziemy mieli obwodnicę no, praktycznie koło nosa, koło nawet trzydziestu paru metrów, jeżeli chodzi o tamte pozostałe domy, bo mój będzie, mój będzie najbliżej. No jak słyszymy, tak będzie właśnie się działo koło naszych domów w nocy, w dzień. Więc, więc no, apelujemy do pana prezydenta, żeby po prostu jako inwestor generalny tutaj, jeżeli chodzi o tą inwestycję, ruszył temat i po prostu te ekrany zrobił dla mieszkańców. A czy on nie jest zapowiedzne na protesty? Ja myślę, że nie, bo każdy termin jest dobry, droga jeszcze nie jest wykonana, czyli inwestor coś jeszcze może zmienić w tym temacie. I wydaje mi się, że tylko od niego zależy, czy te ekrany powstaną. No ja wiem, że się tam na jakąś decyzję środowiskową powołują z Rzeszowa. No ale wydaje mi się, że inwestor, jakim jest prezydent miasta, no ma tu dużo do powiedzenia. Zresztą wcześniejszy prezydent, pan Kieł, już w swoim wystąpieniu tam widziałem w archiwalnych y, nagraniach z TVL-u, y, stwierdził, że na ulicy Sienkiewicza jest przekroczony hałas o 3 do 7 decybeli, więc jeżeli tam jest Hałas przekroczony, a tu dojdzie jeszcze zdublowanie tego ruchu, bo z Alei Warszawskiej wszystkie samochody będą jechać obok naszych domów. No to jak można decyzję wydać, która no jest tak krzywdząca dla nas, że ten hałas nie będzie nam przeszkadzał po prostu? A wcześniej, kiedy były konsultacje z mieszkańcami, Pan też protestował. W tej Wie Pan co? Nie protestowałem, a z jednego bardzo prostego powodu powiedziałem tak samo pracownikom Urzędu Miejskiego. Po prostu byłem za granicą, pracowałem razem z żoną. Pracowaliśmy na ten dom, żeby wybudować go zagotówkę, żeby się tutaj nie, y, jakieś kredyty po prostu no, nie zaciągać żadnych kredytów. I po prostu fizycznie nie mogliśmy być na tych konsultacjach. Konsultacje oglądaliśmy w internecie, wysłaliśmy naszego ojca, no ale wiadomo, to jest starszy człowiek, no jako jednostka, no nie mógł tam wiele wnieść. Nie? Kilku mieszkańców od nas tutaj z okolicy było. Większość, no to wiadomo, byli działkowcy. No i obwodnica jest spuszczona, jak jest spuszczona, omijając działki, no a krzywdząc no jednak domostwa nas, którzy będziemy tam mieszkać 24 godziny na dobę, no przez następne kilkadziesiąt lat. Co dalej? Bo to jest pierwszy taki no spontaniczny troszkę proces się narodził i co zamierzacie dalej robić? Tak, jest to spontaniczny protest. Dzisiaj pierwszy raz wyjdziemy na ulicę, żeby e, sygnał dać po prostu władzom miasta, że te ekrany są po prostu konieczne i że żadne... E, Badania, które no, jeszcze nie były robione, a przez które kurcza, Hmm, jakby to ująć. Hmm. E, hmm. Po prostu badania, które nie były, będą może kiedyś robione i może kiedyś <ścoughs> wybudują te ekrany, no co nas nie satysfakcjonuje na pewno, bo nam wydaje się, że jeżeli pan Grzegorz Kkiew Twierdził, że hałas jest przekroczony na, ulicach, na ulicy Sienkiewicza, więc ten hałas również, wydaje nam się, że będzie przekroczony na ulicy, na nowej obwodnicy przy ulicy Przyjaźni. No właśnie, to chyba też nie byłaby duża zmiana, bo tak jak pan wspomniał, domów jest kilka, także chyba to też nie był duży koszt i pewnie duży, duży, duży zakres zmian. Wie pan co? Domów, tych, które mówiłem, które będą sąsiadować z tą obwodnicą, jest tak naprawdę 3 czy 4, ale to jest naprawdę 20-30 metrów. Reszta domów wzdłuż ulicy Stanisława Orła to jest może jakieś 60 metrów, może kilka metrów tą czy tamtą więcej albo mniej, ale ten hałas też będzie uciążliwy, bo ten hałas, który tutaj słyszymy w tym momencie, on bardzo się niesie na nasze osiedle, a w tym momencie no, ta obwodnica będzie tak blisko, że ten hałas no, będzie no, jeszcze bardziej doskwierał naszym domostwom. Ja mam pytanie, a czy rozmawialiście niedawno z panem prezydentem właśnie o... Ja byłem osobiście u pana prezydenta na spotkaniu w Urzędzie Miejskim na Kościuszki ulicy. Rozmawiałem z nim. Wstępnie się pan prezydent zainteresował sprawą, bo przy, przybył na audyt tutaj do nas na ulicę. Przybył z panią naczelnik Wydziału Drogownictwa. No i niestety no, informacje, jakie nam przekazał, no, są jednoznaczne. Czyli krótko mówiąc. Na dzień dzisiejszy ekranów nie będzie, ponieważ decyzja środowiskowa z Rzeszowa nie nakazuje jej budowy, a po prostu po realizacji tej inwestycji, po roku oczywiście od oddania jej do użytkowania, mają porobić ewentualnie badania i ewentualnie dalej działać w tym temacie, czyli w temacie wybudowania tych ekranów. Czyli będziecie czekać rok czasu, dobrze zrozumiałem? Rok czasu będziecie czekać na wyniki tych badań? Tak, dokładnie. Będziemy rok czekać na zrobienie badań. Czyli rok będzie oddana inwestycja do użytku, będą jeździć po niej samochody. No i nie wiem, może się wydaje urzędnikom, że po prostu przez ten rok się przyzwyczaimy do tej obwodnicy, ochłoniemy i po prostu nie będziemy dalej protestować. No, o, Dla obada, mnie to tak wygląda. To będzie już dosyć kawałek prostej od skrzyżowania, czyli samochody będą dosyć szybko już jechały, prawdopodobnie maksymalną prędkością, tam hałas jest oczywisty, prawda? Znamy realia w Polsce, nikt nie stosuje się, albo niewielu kierowców stosuje się do ograniczeń, więc jeżeli to będzie taki kawałek prostej, z takim niewielkim łukiem, więc samochody, podejrzewam, że osobowe, no to będą jeździć koło 90 paru, no a tiry, jak to się mówi, do odcięcia, czyli 90 na godzinę, więc hałas będzie większy niż tutaj, bo tutaj koło nas jest dużo skrzyżowań, jest ten ruch trochę większy, no i jeżdżą, jeżdżą tutaj troszeczkę wolniej, nie? Też 40-50 km na godzinę. A jeszcze proszę powiedzieć, przy jakiej ulicy Pan mieszka? Przy ulicy Przyjaźni 34. Jest to jeden z nowo wybudowanych domów, na którą dostałem decyzję o pozwoleniu na budowę w 2015 roku, początkiem 2015 roku, gdzie byłem w Wydziale Budownictwa, później w Wydziale Drogownictwa, dopytywałem o tą inwestycję. inwestycję no tak szalenie dla mnie ważną z tego powodu, że no, po konsultacjach społecznych no wiedzie koło mojego domu i no niestety zostałem wprowadzony w błąd, że tej obwodnicy przez kolejne 25 lat nie będzie. No niestety urzędnik się pomylił. Mamy 19 lat wcześniej, no i niestety no, no, będę musiał żyć z moimi dziećmi przy, tak, no, przy takiej obwodnicy, z takim natężeniem ruchu. Ja również dziękuję.